Dobra, ty, bo już się nagrywa. Sie!
Manko!
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej konkurencji Adam kontra!
Tata!
I dzisiaj mamy balony i będzie...
Ty, a ja mam sznurek.
No to co? Nie przeszkadzać.
No dobra.
E, a i będziemy
Od, nie wiem czy widzicie, od tamtej linii przez całe boisko w poprzek z balonem, nie wiem, na ramieniu, odbijając główką, byle go nie trzymać pod pachą, czy nie wiem, w zębach.
od tamtąd? Właśnie. Między nogami. No właśnie.
No, trzeba go czymś tam odbijać. Jeśli upadnie na ziemię, dotknie ziemi,
I... Nie, to wtedy od nowa zaczynasz.
czyli przegrałeś w tym momencie automatycznie.
Nie, no co, a tobie spadnie przy końcu i też od nowa, rozumiesz?
Aha, no dobra, okej. No.
Jak spadnie na ziemię, to wtedy zaczynamy od początku.
Nie wiem, czy nam karty wystarczy, ale dobra, okej.
Dobra, jedziemy.
Zaczynamy.
Sweet dreams are made of this. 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 Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made of this.
A więc dzisiejszą konkurencję wygrywa
I w nagrodę dostaję balona Adam!
Ala!
A ja nagrodę pocieszenia, czyli balon!
Au E, oczywiście chcielibyśmy was zaprosić do naszej grupy facebookowej e, Mankosie Adama i Taty. Manko się. E, zapraszamy na Facebooku.
Manko się.
Dołączajcie do grupy. I tak, udostępniajcie jeszcze ten filmik wszędzie. I tak, subik,
Się.
<laughs> Zmęczenie. Subik, łapka i komentarz bardzo mile widziane.
Subik, łapka.
Hej, hej!